Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.
Siemaneczko! Witam w kolejnym wspaniałym dniu. I słuchajcie, robimy dzisiaj grilla z wędzarnią, nie? Grilla z wędzarnią, kupiłem takie ustrojstwo, <laughs> ale powiem wam, klapa jak... E, jak nie powiem co, bo w ogóle na zdjęciach to... E, no, tak to wyglądało, jakby drzwiczki były z tej strony, a nie z tamtej. No i teraz pytanie, czy zastosować jakieś kolanko. Ja już sobie to mniej więcej tak rozstawiłem, żeby wiedzieć, jaką płytę zalać, nie? Chcę, żeby to było jak najmniejsze, no po prostu jak najmniejsze, tylko nie wiem, czy nie będę żałował, że nie zrobię kawałek blata jakiegoś, nie? Kawałek jakiegoś blata, ale mm, z drugiej strony myślę dorobić takiego rozkładanego blata. No nie wiem, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. W każdym bądź razie, no byłby taki mały, zgrabny i w ogóle, i w szczególe, nie? Tym bardziej, że wyczytałem na, yy, no dużo jest informacji, jeżeli chodzi o tą rurę, no i maksymalnie ona może mieć ponoć półtora metra, jeżeli chcemy wędzić na gorąco. E, wiem, że niektórzy mają dłuższe te rury i wędzą na gorąco, no ale yy, jakby internet mówi inaczej, nie? No i taki komplet też dostałem, jest tutaj jakiś metr dziesięć, także myślę, że akurat w sam raz, tylko cholera, myślałem, że tu będą drzwiczki i teraz nie wiem, czy zastosować jakieś kolanko, ale to znowu jakieś dodatkowe załamanie dla, dla tego dymu, czy zrobić po prostu to tak. Ja już sobie tu wymierzyłem, bo myślę zrobić tutaj osiemdziesiąt w środku, nie? osiemdziesiąt w środku. Także y, to ma jakieś pięćdziesiąt jeden centymetrów, czternaście będzie bloczek dotąd. Sekunda. No, na czym to skończyłem? Eee, osiemdziesiąt, czyli czternaście jeszcze wychodzimy tu, no i dwanaście mamy bloczek. Skończyłoby się to tutaj, nie? Eee, tu by się skończył bloczek i to by musiało jeszcze... Chodzi o co? Chodzi o to, że chciałbym to załatwić jakby jednym bloczkiem, jedną ścianką, żeby nie robić dodatkowo pod to, nie? Tu już bym załatwił ten temat tym bloczkiem. To jeszcze musi iść w tamtą stronę, no bo wiadomo, to musi być zamurowane, a, blo, a, no, a drzwiczki jakby muszą być na równo, to nam się to przesunie jeszcze <clears throat> całością w tamtą stronę o te dwanaście centymetrów i byłoby ok, no ale wtedy nie mamy tego blata, nie? Hmm, także przemyślę to jeszcze.
No kurde, że te drzwiczki nie są tam. Tu jest takie do roz... no, rozpraszania dymu, nie? Dobra, wiecie co, ja jeszcze się zastanowię chwilę i, i lecimy. To w ogóle myślę usunę stąd, stąd, bo to będzie zamurowane. Eee, jakąś rewizję może zrobię, ale takie coś to wolę mieć. Tu jakby są trzy regulacje na drzwiczkach. Eee, a takie coś to wolę mieć tu u góry w tej rurze, nie? Żebym sobie tu mógł kontrolować, czy ten dym ma szybciej uciekać, czy, czy wolniej. Także to mi się wydaje, że tam jest zbędne w tym miejscu. Ale mi się tylko tak wydaje, nie? Znawca, jeżeli chodzi o wędzarnię, żaden, ale mam zamiar się nauczyć robić własnych wyrobów. <laughs> Ale takie żebereczka czy coś to by przekąsnął, nie? Nieraz mnie najdzie, a no przyda się. Przyda się w każdym razie. Dobra, jeszcze chwilę się zastanowię i ryjemy pod płytę. Trochę tą płytę większą zrobimy i tyle, nie? Hm, tylko z tym blatem. Ale to by było małe, zgrabne. No i przede wszystkim mało roboty, nie? No i dobra, tak to sobie wykminiłem. Tu jest osiemdziesiątka będzie. E, to no, wiecie, od ścianki do ścianki, tam gdzie są kijki. E, tu bloczek idzie jeden. Tu bloczek idzie drugi. To od razu łapiemy do tej ściany od wędzarni. Tu idzie bloczek. Wiadomo, to jeszcze dojdzie, także to się bardziej schowa. I tyle. Yy, takiej wielkości to robię. Nie chcę takiego wielkiego kośtropoca. A dorobię tutaj po prostu na zawiaskach. Bach, taki blat, nie? Będzie rozkładany. Będzie to yy, masywne, także można tutaj będzie naprawdę przyfanzolić. Yy, porządny stół taki rozkładany, nie? Gdzieś na taką wysokość. Tu myślę, że dotąd się będzie rozkładać. Jakaś nóżka spod spodu. Tak jak w kamperach robią, tylko coś wodoszczelne, żeby było, nie? Wodoodporne, <laughs> wodoszczelne. Dobra, mierzę sobie to yy, i robimy płytę. Tylko jeszcze myślę, czy tak iść na łatwiznę i na kwadrat to <laughs> zrobić? Prostokąt, czy takie coś? Hmm. Piszcie w komentarzach, czy będę żałował. Ale to nie, no stół będzie, także nie będę nic żałował. <laughs> Dobra, mamy rameczkę. Idziemy, położymy od tego, co odrysujemy. Zdejmę trawę, wszystko chcę tak zrobić, żeby bałaganu tam nie narobić, nie?
Potem przeszła do muzyki rozrywkowej.
Dołeczek mamy.
To jeden z tych utworów, które tworzą kanon muzyki rozrywkowej.
Jak myślicie, wystarczy tyle?
Powoli zbliżamy się do końca dzisiejszego wydania przebojowej poczty.
Jakieś piętnaście centów. No tu muszę podebrać jeszcze.
Przypomnę, że w czwartek, piątek
Starczy będzie. Beton.
Nie chciało mi się wiązać belki. E, zgarniemy tutaj ze dwie te, e, ze dwie betoniarki i no, rozłożymy sobie, nie? Ogólnie wiecie, że zbrojenie nie musi być związane. Tak naprawdę wiąże je się tylko po to, żeby się nie przemieszczało na czas betonowania, nie? A później tak naprawdę ten drucik wiązałkowy no żadnego zadania nie ma. Później, nie? Później. <laughs> Rozumiecie? <laughs> Hop. Pewnie się zastanawiacie, po co folia. Żeby tak nie ciągło od, od ziemi wilgoci, nie? Nie będę teraz papy żadnej dawał nic pod te bloczki. Tylko to wystarczy. Później ładnie obetnę i, i tyle. Ty, dy, dy, du. Dobra, jeszcze jedna i, i wrzucamy zbrojenie. Eee, te majówki to są niedobre. Dobra, mamy tego tyle. Jakoś tak na oko. O, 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 tu za gęsto. Coś takiego. Hop, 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 hop. Tararararara. I wzdłuż. Tutaj to jakoś po końcach. Takie zbrojenie to. Dobra, tu rzucimy. Tu rzucimy. Tu rzucimy. Tu rzucimy. Tu rzucimy. No i tu.
O! No i beton. Dolejem, to się samo zawibruje. By do ciebie wracać każdą nocą złotą, być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Dobra, wystarczy czy nie wystarczy? Wystarczy. Tylko wiecie co, nie chcę tutaj na, nawalić dookoła wszędzie. O, jeszcze jednego zapomniałem zrobić. Postukać, żeby to ładne było. Nie było wyrw takich. O, tak jak tu się zagięło, to zaraz będzie dziura. Dobra. <coughs> Da, da, da. O. Nie mówcie, że braknie jeszcze. Do ciebie wracać każdą nocą złotą. Dobra, to sama woda. Być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Kiedyś to były kawałki. A nie, jak co to ostatnio <laughs> słyszałem? Jestem co? <laughs> Nie będę tego śpiewał. Chore. I to ludzie słuchają. Oj Boże. Nie no, zobaczcie, jaki fachura. Umieszałem co do kielni. Sama woda spłynie.
I jest bajeczka. No i dobra. Zostaje tak to. Tu będzie dziura. Zostaje to tak aż, aż zaschnie. Nie wiem, czy wam wrzucać takie te filmiki, czy poskładać to z kilku dni. Już lada moment filmy się z tego domku skończą. Ale i tak widzę, że macie dosyć tych filmów z budowy. Także mam, mam plan na, na coś innego. Dobra, nie ma co tego macać, niech se to zastygnie. No folia też dużo daje, że nie będzie za szybko wiązało, nie? W razie co, to trzymajcie się do następnego, a jak połączę, to, to będziecie widzieć dalszy ciąg. Pozdro.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.